Cześć, witajcie w odcinku drugim już, tak. W odcinku 1,5 nie powiedziałam, że przenieśliśmy się w inne miejsce, tak. Między odcinkami, tym 1,5 i 2, zrobiłam takie ulepszenia i w ogóle. I wstawiłam cobblestone'a, żeby się przepalał, tak. Bo później zrobię tutaj kamienne cegły. I tak, tu mamy magazyn, już taki lepszy. Tak, i co by tu powiedzieć? Dzień jest, więc się cieszę. Wyjdziemy na polowanie. Nie, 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 mój domek. Dobra. Żadnego creepera nie ma, więc jest dobrze. Pajojająk. Aja, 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 aja. Oko może się przydać, ale nie sądzę. Ja takich szkieletów szukam, bo mam tylko dwie kości. Pająków też szukam. Wiecie. Tak. I u mnie jest remont w domu, mama remontuje. Ja też jej pomagam, ale miałam zamiar zrobić odcinek. Właśnie. Odcinek drugi. Teraz. Więc co by tu dodać? No robimy. Oj. Musimy zebrać sobie trochę drewna, bo muszę ozdobić sobie domek, więc wiecie. Muszę. Ale tak, powiedzcie, czy jest lepsza jakość mikrofonu, czy nie, bo trochę zmieniłam ustawienia i w ogóle. Napiszcie tam w komentarzach, tam na dole, czy jest dobrze, czy źle. Powiedzcie wszystko. Opiszcie ten filmik. W ogóle powiedzcie, czy wam się podoba ta seria. To będzie długa seria. To jest dopiero sezon pierwszy, może będzie drugi, jak wam się spodoba. Ale bardzo was proszę, łapkujcie, subskrybujcie, bo mi to naprawdę na tym zależy. Żeby na razie tylko 3 osoby mnie subskrybują, a chciałabym, żeby więcej. Więc dobra. To nam chyba na domek wystarczy, mam nadzieję. Bo chcę to o, tym takim drewnem wziąć. O. Piecyk. Tak. Umiem. No. Tak. Workbench. Mamy workbencha. Kto ogląda Brema, łapka w górę. Na pewno wszyscy tutaj, co ci są. Bo kto nie lubi Brema? Właśnie.
Dobra. I nasz domek jest piękny. Bo oczywiście to nasz wspólny, bez was bym w ogóle nie nagrywała. Coś mnie zachęciło, żeby nagrywać na YouTubie. A rzeczywiście YouTuberzy, bo chciałabym nagrywać jak oni. Więc zaczęłam nagrywać i może coś się kiedyś z tego powiedzie. Mam nadzieję, ale wątpię. Bo na razie trzech mnie subskrybuje. Jak trzy filmiki, to będzie mój czwarty już. Tak. Szybko wrzucają się, więc można oglądać, nie? Czemu nie? Dobra, przepraszam za hałasy. Remont, wiecie, mówiłam. Tan, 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 tan. Zbierzemy to drewno, wrócimy do domku i pożegnamy się. I zobaczymy się w części drugiej, bo będzie część druga. Nie wiem, dlaczego zrobiłam te dwa drzwi. Może jak jakieś zombie tu będzie, to ja tędy ucieknę, bo tu są kaktusy albo creeper. I okej. I zrobimy sobie o tak. Raz, dobra, tak. 36. To by gdzieś więcej pasowało, ale sufitu nie będę robić. Sufit zostanie jak zostanie. Dobra, to schowamy to wszystko na swoje miejsce i się pożegnamy. Czemu by nie? Tak. Drzewno. Drzewno tu. Kamienne cegły tu. Z potworków tu. O Jezu, nie tu. O tu. O. I widzimy się w drugim odcinku, części drugiej tego odcinka. Tak, więc cześć i zobaczymy się w części drugiej. Pa! Komentujcie, subskrybujcie i róbcie co chcecie. Na razie.